Slaver. His mind may provide answers.
No, siema. Nagrywałem jakieś dobre piętnaście minut tego, ale straciłem wszystko, więc nie chciało mi się znów tego nagrywać, więc po prostu powiem wam, co się działo. Praktycznie yy, yy, walczyli yy, ten, kurde, nie wiem, jakby to wytłumaczyć. Na początek biliśmy się z naszym yy, synem, oczywiście my go pobiliśmy. Potem orki yy, zaatakowały, więc takie bla bla bla, zabili jego rodzinę i teraz ten gościu, którym my gramy, ma moce. O, na przykład takie. Więc teraz mamy znaleźć e, Gimuba e, Poganiacza, więc chodźmy go znaleźć. Zobaczmy, zobaczymy. Może będą tu jacyś goście po drodze. No są. Załatwmy ich. A więc kombat tutaj jest, no cóż, dość łatwy. To jest praktycznie... E, już pewnie nieraz słyszeliście to o tej grze. To jest praktycznie taki Batman. No i nie dziwię się, że tak mówię, bo to jest akurat prawda. Sweet. Teraz jest łatwo, ale potem jak przejdziemy gdzie, y, do części, gdzie walczymy z jakimiś, nie wiem, trzydziestoma gościami naraz, to się robi strasznie trudno. Szczególnie z faktem, że na początek orki po prostu... O.
You don't stand a chance! And if you try to run, I'll track you down, so help me!
Więc to jest ten jeden z tych takich specjalnych orków. Widać, że nie jest zbyt doświadczony, skoro my go tak jedziemy. No, naprawdę nie.
No, I think not! Not a chance!
Mhm.
You haven't got the guts.
Zabijmy go, bo jeszcze nie... Dobrze. Więc chodźmy dalej. O, kolejny.
Przepraszam, jeśli to was wkurza, że po prostu na razie się tak bawię, ale no. Tak jestem. No dobra, już dosyć tego dobrego. Biegnijmy dalej. To tutaj? Chyba tak. No. Rozpocznij misję. Akceptuj.
Well, this doesn't bode well.
Don't you see? The prisoner created a distraction. I use your human sight to track the Uruk.
Dobrze.
I see more than any mortal.
The pigskins when you got a bit of an audience.
Slay the orc captain, cut off the head of the snake, and the body will wither.
A tak, jak mogłem zapomnieć tego brzyda na twarz.
Archers. I must take out the eyes of the camp.
Hmm.
The best thing about a pit, I heard the slave begging for mercy. Begging you for his life.
Nie zobacz, nic tu nie widzicie.
One more run, we'll be out of pole.
Nic tu nie widzicie. Za ukrycie. Hmm. Aha, limit elfich osiągnięty.
We need a lot more material than we got.
Idziemy dalej. Jak dotąd dobrze idzie.
Any slave trying to escape will starve to death on the pole. Don't think you can get away. Punish you myself.
Więc jesteśmy obok niego. O.
What's that? Thought you were fast enough? Back, you glug!
A masz, brzydal.
Hey! Another shrock that needs to be put back in its place.
Błę. Egzekucja.
Shut up! Get back!
O kurde.
Don't let up! Did you hear me?
Uuu. To musiało boleć. Och, ale mi idzie.
Jest, nie żyje. Uciekają. Weź runę. Dobrze. Tak. Uuu, to mityczna to jest chyba dobra. Eee, uwaga, w wypadku dwóch run jedność z naturą efekty nie są. A, o tak, to, to jest dobre, bo podobno to, bo trucizna y, tutaj chyba łucznicy mi się wydaje. Mam coś, o, mam kilka do miecza. E, obydwa są mityczne. A walić, no nawet nie będę czytał, wybiorę to po prostu. Nie chce mi się czytać.
So you didn't die ten years ago.
I take it you did not come here to arrest me for treason, Captain?
You and I are all that remains of that garrison, Hugo.
Then why did you come here?
I'm looking for a slave that fought the Black Hand of Sauron.
<laughs> More like ran away from him.
You know this man?
Of course. You're staring at him.
Where are the servants of the Dark Lord? Do you even know?
Perhaps.
This is no time to keep secrets.
I have been stuck here for weeks. Steady. Come to the outcast camp. We shall ask my scouts.
I'll be there.
Gollum?
It's just another orc.
No. Someone who wants to be seen. We should tread with caution.
A więc tutaj zakończymy filmik. Mam nadzieję, że podobało się wam i zobaczymy się w następnym filmiku.